No dobra, to muszę z Barbasem razem odzyskać topór smutku. I idziemy wobec tego. Gdzie jesteś, Barbas? Pogadam z Barbasem teraz. Jaką historię ma topór smutku?
Jeden z małych błaznów Klawikusa, czarodziej imieniem Sebastian Lord, miał córkę czczącą Hircyna. Gdy córka została przemieniona w wilkołaka, Sebastian nie wytrzymał. Nie mógł ścierpieć, że jego córka przybrała tak okropną formę. Czarodziej chciał zakończyć przekleństwo córki. Klawikus podarował mu topór.
Hmm. No nie, to żeby przestał za mną łazić, to nie powiem. Dobra, czyli co, muszę się udać teraz w kierunku wyjścia. Czy jest to jakiś skrót na przykład za plecami tego posągu? O, jest to jakieś przejście i pewnie wyjście do Skyrim. Jest i łańcuch, którego mogę użyć. To co, lecim na Szczecin, tak? Chodź, Barbas, chodź. Worstak, idziemy. Skyrim, dobra. A no właśnie, nie otrzymują premii od wypoczynku ze snu osoby, które są zarażone likantropią. W którym kierunku my musimy się udać? Gdzieś tam. No dobra, to co, spojrzę na mapę. O kurde, kawał drogi. Jakoś tak bliżej podfrunąć nie mogę. Jest oszroniony kurhan i najbliżej, gdzie mogę się... Gdzie to w ogóle jest? Jakieś zadupie skyrimowskie. Co my tu mamy? Fort Hargstad. Jaskinia Kruczej Rany. Samotnia. Samotnie już byłem, także tutaj te okolice w zasadzie kurhan pod urwiskiem. Dolny kurhan pod urwiskiem. No dobra, to co? Raczej tutaj, jaskinia Sosnowego Księżyca. A! O kurde, widzisz, gapa ze mnie, znowu kurde, coś tam spsuciłem. A jak mi się tak wrócił? Mogę się jeszcze tam wrócić? Hops, hops, gdzie ja stąd wylazłem? Gdzieś? Nie, nie stąd wylazłem. Gdzieś stąd wylazłem. Kurde. Skąd ja wylazłem? Moment. Mapa. Hańba. Tu jest coś wydeptane. Ale nie, <laughs> nie o to chodzi. Czuję, czuję, że się znowu zagubiłem jak Andzia w kapuście.
No dobra, to wrócę się do niego, to tą skrzynię za kapliczką Dedry. To tak, to dobra, dobra. Kurde, chciałbym się tam wrócić. Nie, dobra, lecimy do przodu. Nie ma sensu, tą skrzynię sobie może znajdę, jak wrócimy do kapliczki Klawikusa Złośliwego. A tymczasem przenieśmy się tutaj może do jaskini Sosnowego Księżyca i szybką podróżą tam polećmy. No i fajnie, jest dzień. Jaskinia Sosnowego Księżyca. Ja muszę jakiś kierunek obrać. Bardzo lubię w Skyrim przemierzać w dzień, nie lubię raz zaś w nocy, bo raz, że jest dużo niebezpieczniej, a dwa, że no mało tutaj można podziwiać tych widoków. Naprawdę Skyrim jest bardzo urokliwe, tym bardziej, że chyba cała fabuła toczy się jakąś jesienno-zimową porą, a właściwie jesienią, gdzie już w dolinach mamy pożółkłe liście, a w wyższych partiach gór leży już śnieg. Kierunek raczej dobry. No i bardzo fajnie. O kurde! Skóra lodowego wilka. Dobra, wezmę. Podłe wilczysko mnie zaatakowało. Zamiast się skoncentrować na przykład na tym muflonie albo jakimś koziołku bardziej. Chyba kierunek jest dobry. I coraz bardziej się tam zbliżam. O, o, a gdzie mnie to prowadzi? Wow, co tu jest? Gdzieś tam bym musiał zejść chyba, tak? Na to wygląda. Gdzie to jest do diaska? Nie no. Jak kto mnie tam pcha? Worstak, uważaj, że trochę, chłopie. Mapa. Hmm. Oszroniony kurhan.
Czyżby to tam było gdzieś w dole? Ha. Jeszcze kawałek podejdę, zobaczę. Hops. A tak przy okazji to sobie od razu odkryję tutaj ten fragment ruiny. Zobaczę, co to jest. Worstak, słyszałeś coś? Bo ja tak jakbym słyszał niedźwiedzia. A no właśnie. Dwa niedźwiedzie. Chodźże tu, Worstak. Dobra. Zadziabać, dobra, kolejny nie żyje. Okej, dwa niedźwiadki, dwa misie. Aha, Worstak tutaj szyje. Nie, już tych skór niedźwiedzich może brać nie będę. Dobra, gdzie jest ten oszroniony kurhan? To mi wygląda na coś oszronionego, ale to tak jakby było w dole. Wieża sosnowego mrozu. Hops. Hops. No, żebym tam nie spadł bez sensu na dół. Gdzie ten oszroniony kurhan? Już naprawdę doszedłem na sam szczyt. Jeszcze raz na mapę spojrzę. Aha, czyli wygląda na to. Oszroniony kurhan jest obok tej wieży. Fucking shit. Będę się tu kręcił pół dnia, teraz aż się ciemno zrobi. Nie, no wyraźnie mi to... Dobra, idę tam na dół, wobec tego schodzę tutaj w dół. Zobaczę, czy mi się uda tam zejść. Worstak, idziesz ze mną? Tak na wszelki wypadek to ja się po prostu tu zapiszę. Jakbym miał wracać się. Bez sensu tu pod górę. Hops. No niby zejście nie jest tragiczne.
To gdzieś tutaj jest? Doprawdy? Psie, gdzie jesteś? Ty zamiast mnie prowadzić, to ty kurde, chłopie. Zejdź ścieżką w dół, <laughs> dzięki. Widzę, że bez ciebie bym sobie tu nie poradził, ale czy teraz idę dobrą ścieżką? Tutaj jest na przykład jakaś woda. Tu jest kolejna ruina. Aha, niedźwiedź. Dobra, niedźwiedzisko padło. Czyżby to była ta ścieżka? No to wygląda, że to jest jakaś ścieżynka. Ale tu mam problemy z podejściem do diabła. Nie no. Okej. Kurde. Mhm. Jeszcze raz mapa. No, blisko jestem. A, no tędy nie podejdę na pewno. Mogę sobie skakać. I guzik to da. Tutaj. Tutaj też nie podejdę. No jasne, że nie podejdę. Oczywiście, że nie. Kurde. Musieli to sprytnie ukryć. Co tam, worstak? Hops. Eee, no nie wiem, gdzie mam iść już teraz, zwariować można. No, no, już się zakołowałem. Dobra, doczytam. A co tam? Zobaczymy. Dobra, jestem tutaj. Jeszcze raz sprawdzę, czy tu jest jakaś ścieżka.
Aha, rozumiem. Cofnij się do wieży. Jestem na, przy, na wysokości wieży. Wchodzę na klif. Rozumiem, że moja reszta ekipy tędy za mną nie pójdzie. Ach, już widzę. Widzę ten podeścik tam. Już dzięki. I tu jest ścieżynka. Dobra, widzę, widzę. Super, dzięki za pomoc. Bez ciebie bym sobie nie poradził, kurna, tak sprytnie zamaskowana ta ścieżka, że mógłbym tutaj chodzić pół dnia. A ekipa też ze mną pójdzie na pewno. Dobra. Będę skakał po kamieniach, a ekipa niech mnie dogoni po prostu, tak? Dobra. Jesteśmy na miejscu i dzięki piękne Obi za pomoc przy znalezieniu tego szronionego kurhana. Wchodzimy wobec tego do środka. Ciekawy jestem, co mnie tu czeka. Jest tam kto? O, jest Atronach ognia. Jest szansa na solę ognia. Przeszukać. No oczywiście, solę ognia. O kurde, co to było? Ale mnie ktoś sieknął. Chodź tutaj. Bierz go, psie. No, stracił głowę. Dobra, widzę, że na stole leży tutaj ten topór smutku. Świetnie. Dobra, muszę wrócić do kaplicy. Zwój przywołania chowańca. Dobrze. A jeszcze tak przy okazji przeszukam sobie ten kurhan. Mam nadzieję, że nie jest zbyt duży, aczkolwiek może się okazać, że jestem w błędzie. Tak, on sobie tu sypiał. O! No nic to nie dało, że przeczytałem tą książkę, gdyż nie, żadna z moich umiejętności nie wzrosła.
O, jest i klejnot duszy. Co prawda drobny. A biblioteczkę tutaj też miał niezłą. Ej, Worstak. Wcinasz mi się, chłopie. Czaszka trola. Na szybko przejrzę. Ach, mieszek wezmę, trzydzieści sztuk złota, nie zaszkodzi mieć tyle przy sobie. No dobra, chodźcie towarzysze. Towarzysze po dysze, towarzyszki po dwie dyszki. Reszta hołoty po pięć złotych. Wychodzimy stąd. Kurczę, jeszcze jeden Atronach ognia mu się przydał. Jak sobie sam przywołam Atronacha ognia, to niestety, ale nie jestem w stanie z niego pozostać, pozyskać. Oho, dzięki. Skrzynia po prawej, masz rację, zaraz jeszcze skrzynia po prawej. Słuchaj, ty tą grę znasz na pamięć? Czy po prostu lepiej widzisz niż ja? Chyba lepiej widzisz niż ja, wracam się tam, bo tam była ta skrzynia po prawej. Dobra, z powrotem. A jest, o Jezu, masz zdecydowanie lepszy wzrok niż ja, ja to kurde już chyba szklany topór. Ale szklany topór to ja już mam. Ciężar szesnaście. Nie wiem, czy Worstak go weźmie. Mm-hmm. Nie. A, dzięki, dzięki. Wiem, że widziałeś, ja mam po prostu już przytępiony wzrok, kurde. Muszę sobie sprawić nowe okulary, bo łażę w okularach, także wiesz, muszę sprawić lepsze okulary. A, a poza tym, jeśli chodzi o takiego typu rzeczy, jak coś się specjalnie nie wyróżnia, tak jak ta skrzynia dobrze maskuje, to ja tego nie zauważam. Dlatego mam przy, na przykład problemy z graniem w F P S-y typu, nie wiem, na przykład, a no i online oczywiście w F P S-y typu e, na przykład e, Battlefield trzy, gdzie po prostu nie widzę przeciwnika w polu. No, normalna sprawa. Dobra. To wracamy wobec tego do Klawikusa, Klawikorda Złośliwego. Oczywiście nie martw się, wrócimy szybką podróżą, nie będziemy ciągnęli przez cały Skyrim, tak? O, co tam jest? Coś łaziło. A, kozioł. No dobra, mapa i szybka podróż do... Gdzie to było? Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Tu jest Rzeczna Puszcza. Rorikstead. Aj, to, to jest, dobra.
Szybka podróż. Hańba Hermoru. Tak jest. To biegnijmy tam. Jaskinia Haemaru. Dobra, to nie ma co tutaj się ociągać. Goście zostali pokonani, więc ja tu szybko śmigam, żeby się dostać do posągu Klawikusa Złośliwego. Właściwie to... Aha, tam na tyły tej jaskini to mi się nie dostał, bo szybką podróżą. Okej, dobra. Śmigamy. Tutaj się cały czas przypieka. Ślizgacz. Wow, tędy było przejście. A nie, sorry, to była ta komnatka, tam było przejście. Aha. Okidoki. Tu? Nie. Tak, tak, tędy. Dobrze. Szybka podróż do hańby Hadmoru. Tutaj walczyłem z pająkiem, spoko. Czemu tu pada? A, tu ze stropów chyba leci woda. Tak jest, pamiętam to również, ten potok wypływający gdzieś spod skały i również wpływający pod skałę, bardzo ciekawe zjawisko. Śmigamy. O, sole tylko zostały. Po widoku jest i posąg. Okej. Kapliczka Klawikusa.
A, masz topór i mojego psa. Doskonale.
Psa mi się nie udało pozbyć, ale wróciliśmy. Teraz dotrzymaj swojej części umowy.
Doskonała robota. Bohater i jego wierny towarzysz odzyskują starożytny artefakt dla księcia. Niemal jak z bajki. A, ale strasznie przykro jest oddawać taką broń, nieprawdaż? Myślę, że dałbym się namówić, bym pozwolił ci ją zachować.
Ale tylko jeśli użyjesz topora, by zabić Barbasa. To takie proste.
Hmm. Wręcz topór smutku Klawisiko-, Klawikusowi złośliwemu albo zabij Barbasa Owi ratunku, bo nie chcę zamordować tego biednego psa. Co mam robić? Czekam na odpowiedź. Chwila milczenia. Napisz szybciutko. Czy bardzo chcę zatrzymać ten topór, czy jednak mam oszczędzić psiora?
Myślisz, że zatrzymanie się i rozpalenie ognia to głupi pomysł?
Hm.
Pewnie tak.
Nie zabijać, dobra. Okej. Nie dogadamy się. Weź topór i zabierz Barabasa.
Hmm. Psujesz całą zabawę. Chyba będę zmuszony bawić się gdzie indziej. A po powrocie tego szczeniaka odzyskam pełnię sił. Cały świat czeka na mnie.
Dobra, wręcz topór smutku Klawisikowi, Klawikusowi.
Wiedziałem, że mogę ci ufać.
Tak, tak. Pies dostaje pana, pan dostaje kosmiczny topór. Wszyscy są szczęśliwi. Chodź tutaj, kundlu.
Nie martw się. Sprawię, że dojrzy światło. Zaufałem tobie, ty zaufaj mnie.
Wow, coś dostałem. O Jezu.
Ach, tak lepiej. Łatwo zapomnieć, jak wspaniale jest dysponować niesamowitą mocą, dopóki na kilka lat nie utknie gdzieś w jakiejś jaskini. Szkoda, że twoim nudnym życzeniem było, bym przyjął z powrotem tego kundla. Muszę powiedzieć, że to zupełny brak wyobraźni z twojej strony. Taki brak ambicji należy karać. Może zmienię cię w robaka, a może na kilka dziesięcioleci. No dobrze, bierz swoją nagrodę i skończmy z tym. I tak mam ciekawsze transakcje do przeprowadzenia.
Okej, wykonane, najlepszy przyjaciel Dedry. Dość długie zadanie. A czy ja coś dostanę? Hej. Już nie mogę użyć klawi- yy, kapliczki Klawikusa. Wejdę wobec tego w przedmioty. Czy ja coś dostałem? O, tak, akurat w tym wszystkim to zobaczę. Z broni coś może dostałem, bo nowe. E, Łuk. E. A maskę dostałem, czyli w stroje mam wejść, tak? Dobra. A która to będzie maska? Bo masek też nie, chociaż nie. M jak maska. A jest maska Klawikusa Złośliwego. Co ona tutaj robi? Mm, ceny lepsze o dwadzieścia procent, plus dziesięć do retoryki, regeneracja magii przyspieszona o pięć procent. Nie no, ciężar siedem, spoko. Dobra, e, dzięki. W porządku. No cóż, to zadanie pierwsze dla Dedr wykonane. Mm. I cóż, chyba tutaj w tym miejscu zakończę ten stream. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. A, yy, zapraszam Was na przyszły tydzień. Kolejna przygoda w kraj, przepięknej krainie Skyrim. A napiszcie mi jeszcze na czacie, bo będę przez chwilę na czacie i będę go obserwował, co by robić dalej, bo tam Owi pisał, mówiłeś, no tak, pisałeś o tym, że są inne zadania e, związane z Dedrami, w związku z tym przypomnij mi o nich, bo wiesz co, skopiowałem sobie te linki,
Jeśli bogowie pozwolą, w jednej z tych komnat znajdziemy skrzynię pełną złota.
ale chyba błędnie, bo próbując później odtworzyć je, no niestety jakąś błędną stronę mi wrzucało. A tymczasem na razie serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia, dobrej nocy Wam życzę, spokojnej dzieli, niedzieli. Cześć i czołem.